Druga część, bo się oczywiście włączyła kamera. Słuchajcie, w jednym filmie coś się tam stało, mi się kamera włączyła. Ale sobie teraz gramy od nowa gierę. Przepraszam, czemu nie gadałem przez tą chwilę. Zrobimy tą misję i kończymy już nagrywanie. Chyba że się łączy kamera i będę musiał przyjść tu sam bez was.
You ask me if you know what the fucking on.
Zobaczymy,
You should skyrocket niggas here off of decent qualifications probably didn't realize.
kto wyjdzie.
But you don't realize we ain't boosting. This shit is legit business. Legit. Oh yeah, I forgot. 401ks, tax returns and all that. You the one all fucked up on doing this lick, nigga. I get my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Robimy sobie.
Yeah, it's the spin yeah.
Widzimy, wybiorę auto i widzimy się, jak zrobię to.
This
Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to.
bad credit.
Dobra.
Big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie.
Widzimy się, jak przejadę to wszystko. Dobra. Już przejechałem, ale było trudno naprawdę. <clears throat> Jak będziecie chcieli filmy z Fortnite, to tata mi musi wykupić Xbox Live Gold. Wtedy będę mógł takie inne gierki ze sklepu. Kurde no!
Ej, ja zawsze, nie? Zajeżdżałem tutaj w tej misji. Tu, czekaj, no, czekaj, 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 policja. Ja to muszę wjechać, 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 nie? I zawsze ja sobie wjeżdżałem tutaj do tego tunelucha. To było takie fajowe. I tak ciągle wjeżdżałem do tego tunelucha i przeczekiwałem. Ja wjeżdżałem dalej, ale teraz nie będę dalej wjeżdżał. Mapa na chwilę wejdę. Nie. Dobra. O, jak bliziutko mam. Widzicie? Dobrze, że nie wjeżdżam dalej, bo wtedy bym musiał przez tramwaje jechać. Tak jak mówiłem, że przejdziemy tą misję i kończymy odcineczek. Trochę już według mnie to długo trwa, ale u was krócej. Już jeden film się tam montuje. Chyba już się zamontował.
Hey, what's up, boy? What are you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. What the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't see that. Fucking right, you better keep it right. This man right here, he's an international businessman, multicultural. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not racist.
Klaudia mi teraz dzwoni, nie teraz.
Man enough.
Albo dobra.